Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 5 dyszek. Dosyć szybkim. Dziś mamy milion w cashu. Różowe diamentowe 7, rajska kasa, pisanka, szczęśliwe linie, green money i super 7. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Super 7, numer 40, 4, 9, 6, 3, 2, 5 i 8. Green Money, numer 4, 24, 12, 31, 8, 2, 33, 17, 7, 19, 13, 27, 11, 34, 1, 18, 26, 14, 36. Także tutaj pusto, kontrolne różne. Szczęśliwe linie, 68. Garnek kości cytryna. Księżyc, korona, banan. Arbuz, gwiazda, kwiat. Tęcza, słońce, śliwka. Wiśnie, pik, podkowa.
Sakwa, biedronka, słoń. Ananas, pomarańcza. Złoto i krab. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Pisanka. Numer 24. Serce w bonusie. Tofi koniczyna. Biedronka, biedronka i zajączek. Kurczaczek, kurczaczek i jest trzeci kurczaczek. Babka, marchewka. Baranek, tulipan. Dzwonek, jabłko. Kwiat i tulipan. A pod kurczaczkami wpada piątka zwrotu. Kontrolne 3 razy A. Rajska kasa. Numer 14. Chmury, awokado, wiśnie. Arbuz, ananas, słońce, balsam, cytryna, rower i na koniec kwiat, także tutaj pusto. Kontrolne różne. Różowe diamentowe 7, numer 17.
5, 6, 3, 2, 6, 6, 8, 9, 3, 9, 3, 5, 8, 8, 4, 9, 4, 2, 5 i 2. I tutaj kontrolne różne. I zostaje milion w cashu. Numer szósty. 38, 37, 29, 12, 25 i 58. 26, 41, 42, 11, 14, 47, 34, 33, 56, 16, 46, 17, 21, 13, 45, 31, 24, 23, 59, 22, 48, 39, 49, 55 i na koniec 43. No i tutaj kontrolne różne. Tu mamy K, tu jest G, także milion w cashu przegrany. Podsumowując dzisiejszy zdraping, jedyna wygrana, jaka wpadła, to była piąteczka zwrotu w pisance. Dzięki piękne za oglądanie, wesołych świąt, wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć!